Cześć, z tej strony Kalina. Witam Cię na kanale Joy in Me Yoga. I zapraszam Cię na krótką medytację w ramach nowej serii Domowy Retreat z Joy in Me. Zasubskrybuj nasz kanał i widzimy się na macie. Usiądź sobie w dowolnej, wygodnej pozycji siedzącej. Ja bardzo rekomenduję usiąść z nogami skrzyżowanymi. Jeżeli masz poduszkę, usiądź, podłóż sobie je pod biodra. Szczególnie jeżeli kolana są wyżej niż biodra, jeżeli siadasz, to bardzo fajnie jest, żeby te kolana zeszły trochę niżej, podwyższając biodra. Oczywiście możesz też usiąść przy ścianie, tak żeby ten kręgosłup wydłużyć. Wybór należy do Ciebie. Gdy znajdziesz już wygodną pozycję, odłóż dłonie na udach i powoli zamknij oczy. Wydłuż kręgosłup, wyciągając czubek głowy do sufitu. Podnieś Twoje ramiona, barki do góry, do uszu, a następnie wyciągnij je do tyłu i obniż je do dołu. Zacznij poruszać delikatnie Twoim podbródkiem do dołu, do góry, znajdując taką pozycję głowy, która pozwoli Ci pięknie wydłużyć szyję i z przodu, i z tyłu. Przenieś swoją uwagę na oddech. Zwróć uwagę, jaką temperaturę ma powietrze, które wpływa przez Twoje nozdrza do płuc. Zwróć uwagę, które części ciała zaczynają się poruszać przy Twoim wdechu i wydechu.
Zauważ, w jakim kierunku płynie Twój wdech. Czy w dół, w kierunku maty, a może na boki, rozpychając żebra, może do przodu. Zwróć uwagę, być może powietrze płynie też do tyłu, rozpychając Twoje plecy, delikatnie zwiększając ich powierzchnię. Staraj się nie zmieniać swojego oddechu. On jest idealny, taki jaki jest. Po prostu obserwujemy. Jeżeli Twoje myśli zaczynają gdzieś odpływać, po prostu to zauważ i przywróć swoją uwagę do maty. Tak jak w życiu, kiedy te myśli przypłyną, pozwól im pobyć, ale pozwól też im odejść. Wyobraź sobie teraz miejsce, które daje ci spokój. Niech to będzie miejsce, które naprawdę istnieje, bądź takie wymarzone. Może być odległe, a może być po prostu kawałkiem ulubionej kanapy. Oczami wyobraźni zobacz siebie w tym miejscu. Jakie dźwięki słyszysz?
Co widzisz? Jakie kolory, kształty? I wreszcie jakie emocje ci towarzyszą? Co czujesz? Z każdym kolejnym wdechem pozwól, wyobraź sobie, że tak jak wpływa powietrze w twoje płuca, zapraszasz do swojego życia więcej spokoju, przestrzeni. A z każdym wydechem wyobraź sobie, że wypuszczasz to, co ci już nie służy. Wdychasz spokój, wewnętrzne szczęście. Wydychasz to, co ci nie służy.
Zostaniemy tu jeszcze 5 oddechów. Pozwól jakiekolwiek emocje, które do ciebie teraz przychodzą, jakiekolwiek myśli, by przyszły i poszły. Cokolwiek myślisz, cokolwiek czujesz, to jest okej. Z delikatnością, przyciągając uwagę z powrotem do oddechu, do tu i teraz. Weź głęboki wdech przez nos, wypełnij płuca powietrzem. Otwórz usta i wypuść powietrze. Złóż dłonie razem w geście Anjali Mudra przy klatce piersiowej, przy sercu. Dostrzeż, jakie te ostatnie parę minut było dla ciebie. Nie oceniając, tylko dostrzegając.
Namaste. Bardzo Ci dziękuję i życzę Ci pięknego i spokojnego dnia.